Witam wszystkich serdecznie. Zagramy sobie w nową gierkę, która zwie się ALOFT. Ponoć jakiś survival. Na początku trzeba stworzyć swoją postać. Mam sobie dobrze zbudowanego gościa. Ciemniejszej karnacji. Z fioletowymi oczkami. A tutaj coś czuję, że to, że to wszystko i tak jest takie troszeczkę mocno obojętne. Hmm. Fryzurkę byśmy sobie zrobili jakąś taką krótką w miarę. A, a nie, mogę go obejrzeć od tyłu, dobra. A, tu widzę, że też jest ładna, ładna łączność. Yy, fryzurka może być każda dla każdego. Dobra, zostawimy sobie coś takiego w, w blondzie. Bez wąsa, z brudką taką, o. Też taką, nie. O, taki będzie. Oczywiście ksywa musi być odpowiednia. No i zobaczmy. Serwer tu se gram. O, znaków specjalnych nie można. Stwórz świat. Zobaczmy, o co w tej pięknej grze chodzi. Inicjowanie wyspy. Pewnej... A, dobra, okej, jesteśmy. Co tutaj w ogóle? A, tu mogę się położyć. Dobra. Czyli to jest survival, w którym będziemy latać pomiędzy wyspami. To jest bardzo ciekawe. Tu nic nie mogę otworzyć, nic nie ten. A, tu mam jakieś swoje ubranko. A, to mogę zdjąć albo założyć. Dobra, tu są jakieś surowce, materiały użytkowe różne. Rzemiosło, problemy, ekspedycja. Aha, i tu mam opisy wszystkiego.
Poruszanie się, aby biec przytrzymaj shift, aby skoczyć naciśnij spację, aby się schylić naciśnij kontrol. Schylanie się podczas y, biegu spowoduje ślizg. O proszę. Dobra, ale to, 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 to będziemy mieli później. Oddać nową wyspę macierzystą. Uuu. Wspólny dom. No dobra, okej. No to idźmy da... Idźmy da... A to taki... O, a to mnie gdzieś tam prowadzi. Zbierz drewno. Z czego ja mam zebrać drewno? Może tu gdzieś wyżej. O, o, o. E? Aha, to jest drewno, to jest pewnie kamień, tak. Kamień, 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 kamień. Mam za szybko, za szybką prędkość tego. Czułość myszy jeszcze. Trzeba zmniejszyć do czterdziestu. Nie wiem, czy mam jakieś ograniczniki w noszeniu. Tu jakieś małe krzaczki jeszcze mogę zbierać. Liście i drewno i nasiona dębu. O, tu jest sporo drewna, okej. Okay. To też mogę zebrać? A, do tego już potrzebuję jakieś narzędzie. Stwórz i, i wyposaż młotek. Wytwórz młotek przy pomocy narzędzia rzemiosło. Możesz umieścić, e, umieszczaj tylko składniki oznaczone żółtymi kropkami, aby odkrywać nowe przepisy. A, o proszę. Dobra. Aha, i tu mogę z powrotem zrobić. Dobra, a i tu mam przepisy już gotowe. Hmm, przepisy surowce, przepisy wyposażenie. Dobra, i tu mam w rzemiośle. Tu mam nasionko dębu. Posadź go w dowolnym miejscu, aby wyhodować dąb. Materiały użytkowe. Dobra, tu są te materiały cztery, a i tu mam. Wyposaż. E, a i to mi się na, jed-, na ten wyposażyło. A mogę to na przykład na osiem sobie dać? Tak, aha, wystarczy, że wcisnę ósemkę. Git. Eee, dokończ most używając elementów konstrukcyjnych B, dotrzyj do kamienia władzy, użyj kamienia władzy, czyli budowanie jest na B. Dobra, drewniana podłoga, no to git. Aha, okej, czyli... A, tu mogę przejść? A potem mogę przejść. Oj.
Dobra, ale tam dużo surowców leży. Tutaj drewna dużo leży. Tu mam tą sikierkę. Tak, ja drewno chętnie zbiorę. Element konstrukcyjny można usunąć młotkiem. A, i odzyskuję za to drewno. A jak ja tu wlazłem? Aha, dobra, bo tu jest... Dobra, czyli to jest przed tym. A, czyli normalnie uderzając się buduje, dobra. Przecież to i tak jest tak, że ja chyba nie powinienem tego, nie muszę tego robić. Tu jest jakaś ruda. Potrzebuję siekierkę do tego. Dobra, gdzie jest ten kamień? Kamień wiedzy. Kreatywność to nasz największy skarb i mamy jej w bród. Poznaj. O proszę, stół warsztatowy odblokowaliśmy. Czyli teraz naciskamy B. Aha, i tu mam tak, ulubiony budynek dom. Aha, i teraz mogę sobie postawić kanciapkę. Jak się obraca? E i Q, katalog wyjdź, tryb zniszczenia umieść. Dobra, cyk. Wyjdź, użyj, a... Dobra, i zwykłe rzemiosło mam na dwa tylko, a tu mam na pięć. Teraz poznajemy jakieś nowe te kamienny młot, a tu kamienny kilof. Kosz z liści. Nie, to nie jest kosz z liści, to jest... Co to jest? Tkanina liściasta. Ta tkanina, tkanina, ale wytrzymała, można jej wykonać żagle i inne przedmioty. O proszę, to zróbmy kilka sztuk. I tego też zróbmy kilka sztuk. Dobra, i teraz mamy kilof. Damy go sobie na dwójkę, surowce. Dobra, co to jest?
Drewno i kamień z tego dostałem, nic więcej. Zniszcz kamień, aby wyjść z jaskini. Domyślam się, że to jest w tą stronę. Dobra, okej. Jak, jak się uderza na, na żółtym polu, to wtedy, to wtedy to ma mocniejsze uderzenie. Okej, dobra, dobra. Tu coś mamy ciekawego. Nie, tu kamień leży. Ale tu chyba nic więcej. O, i wyszliśmy z jaskini. Uuu, a co to za stworzonko? Tu mnie nic nie... Oj, to takie długie jest. Tu mnie nic nie zaatakuje? Chyba nie. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. A, tu mogę zdobywać sobie drewno. A dobra, a pytanie, czy mamy wiatr i kamień, tajemniczy, świecący i przeźroczysty kamień o właściwościach powiększających. Mogę coś z tego... A, nie mogę. Nie mam tego w składnikach, dobra. Drze... Węgiel drzewny, o proszę. Dobra, ale ja tędy mogłem tam gdzieś na górę wejść. Jestem bardzo ciekaw tego. Co tu było zbierz? Aha, tu było zbierz drewno. A, tu z beczek też. No to widzę, że tutaj za dużo zbierania. Znaczy nie ma chyba jakichś, przynajmniej na tym etapie, różnorodnych rzeczy do zbierania. Dobra, tu był magiczny przeskok. Ogólnie to ja chyba muszę iść tam na górę, ale jestem bardzo ciekaw, co tu jeszcze jest. Tu jest jakaś kanciapa. Kosz. Bandaż i drewno. Lewy kontrol, weź wszystko. Dobra. Dobra. A styrta z kamieniami. Tu mogę to naprawić młotkiem. Tu też. No dobra, czyli to tak jakby ktoś tu nocował. O.
Jakiś się majda ten. Jak, jak nic... E... O, ja mogę coś tu zrobić? Czy to będzie jakaś pochodnia? Tak, pochodnia. Git, ale ja to mogę wziąć? Mogę to wziąć. Co to jest? Kawałek papieru. Pochodnie, damy sobie to na siódemkę. Kawałek papieru, dobra. Czy na siódemkę? Dobra, czyli jak coś, to już nie boimy się nocy. Okej. Nie wiem, czy od upadku tutaj są jakieś obrażenia. Węgiel drzewny też się może do czegoś przydać. A takie drzewo normalnie mogę... O, mogę normalnie rozdupić. O, poważnie, taki łatwy, fajny system ścinania. Zarąbiście, bardzo mi się to podoba. Liście i ten. To wygląda, jakbym tam miał iść. Już tu jest dużo drzew, a nie widzę nigdzie żadnego... Nie wiem, co to znaczy, to serduszko, ale nie widzę żadnych takich mm, rzeczy, które powiedziałyby o tym, że mam jakąś ograniczoną ilość yy, podnoszenia, nie? Grzyby. Coś tutaj trzeba trochę pozbierać, żeby nie było. No to wydaje mi się, że im więcej rzeczy z tej pierwszej wyspy się wyniesie, bo potem może będzie jakieś przeniesienie, że tu się podróżuje po wyspach. No tu na przykład można gdzieś wskoczyć. O, tam jest jakaś skrzynka. O, jagody. Tu kumyczki. Tu ogólnie z tego co widzę, to nic tu nie ma. O, jest skrzyneczka.
O, dobra, można spaść na dół. Co się dzieje, jak się spadnie na dół? Jest ładowanie. Aha, budzę się z powrotem, ale wszystkie rzeczy posiadam tak, jak miałem. Dobra, ale budzę się z powrotem w początkowym wejściu, czyli pewnie tam, gdzie się gdzieś położyłem albo coś takiego. Ile ja mam tego drewna? dwieście. No nie wiem, czy to dużo na tą grę, czy nie. Na jakiegoś Valheima to by było mnóstwo, to by było mnóstwo. Że nie no, w Valheimie w sumie dość szybko to drewno leci. Tutaj poznaliśmy ten. Tajemnicę wiary. Dobra, mamy dotrzeć na szczyt. No myślę, że możemy... O, ale się w ogóle ciemno zaczyna robić. To mogę rozdupcyć? O, to mogę rozdupcyć. To jest chyba ten kamień. Tak, kamień wiatru. Też może być do czegoś potrzebne. Jeszcze te grzyby są. A tu tych kamieni jest dużo. To ta wyspa nie jest jakaś taka malutka. A to jest w ogóle miejsce, w którym ja chyba przed chwilką byłem. Tak, dobra, to jest miejsce, w którym ja przed chwilką byłem. To ja tam nie idę. O, tutaj też są te, te kamienie jakoś tak często występują. Widzę, że to nie jest surowiec jakiś taki e, odosobniony tylko od tego, od tego miejsca. Tutaj mam znowu to światełko takie fajne. Ten przebył, przebłysk, czyli tutaj też jest jakaś tajemnica wiary. Naszej podróży, naszej podróżnicy nie oznacza, nie oznacza to, że porzucamy, ale to, co ze sobą niesiemy. Naszej, naszej podróży nie, nie oznacza to, co porzucamy. W naszej chyba powinno być. Jakoś dziwnie to brzmi. No dobra, okej, ale to jest kolejna tajemnica. Latawiec domowy. Nowe odkrycie. Ciekawe, co to jest za latawiec domowy. No dobra, no idziemy tam do góry na szczyt. Jakieś o, oczy? Nie wiem, co to jest. Pełno kamieni leży. Jeszcze nie wiem, czy one nam się przydadzą, ale lepiej je mieć niż ich nie mieć.
Kryształ soli. Rzeźbiona twarz. To chyba zwykły kamień. To ten znowu będzie tak wiatrowy kamień. A, tu przed chwilką byłem, okej. Tu zaś kamienie. A mogę coś tutaj zrobić teraz z tymi? Produkt... Aha, no nie mogę. Chyba że przy stole do kraftowania będę mógł. A, tu było to wejście. Tam coś jest, mogę tam wejść? Grzybki. No jest tylko drewno i kamień. Kawałek papieru. Sól. O, proszę. Tam nic nie widzę. Dobra, wracam się na ścieżkę. O, a tu znowu miałem jakiś przebłysk. O, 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 tam jest przebłysk. O, dobra, to tam trzeba iść. O nie, ja tu nie wskoczę z powrotem? O nie, nie wskoczę. Dobra, jak wys- za wysoka się zeskoczy, to postać się po prostu przewraca. Dobra informacja, dobra informacja. Z pochod- pochodnią nawet nie mogę uderzyć, więc to też jest lipa trochę. Dobra, rolka działa dookoła. O, tam. O, jakiś zaczarowany, mityczny świat w ogóle jest. O, stół rzemieślniczy. Użyj freksu. Uuu, to jakiś znaczek wysp i kogoś latającego. Ludzi na różnych wyspach.
Nowe stanowisko szybowcowe, nowe odkrycie. Dobra, mnie bardziej interesuje, czy ja coś z tych rzeczy będę mógł zrobić. Tu mam jakiś nowy przepis. Szkicownik. Bandaże. Dobra. Co to jest ten szkicownik? Nie można szkicować. Nie wiem, o co chodzi ze szkicownikiem. Dobra, potrzebuję stworzyć yy, to. Tu może bym to postawił. A, bo tu jest taki... A, tu mam wylot na inne wyspy. Dobra. Eee, liści, e, z liści utwórz to. Dobra, czyli nie, nie jest B, jest tab. Eee, a, tylko jest problem. A, dobra, dobra, dobra. Ja nie mogę tego zrobić w ręce. Ja to muszę zrobić tu. A mogę dać to nie tu, tylko z gotowych przepisów. O, surowce. Jest jakaś możliwość zrobienia więcej niż jednego? No dobra, zrobimy pięć. Ok, wytwórz szybowiec na stanowisku szybowcowym. Wyposażenie szybowca w ekwipunku i lub stanowisku szybowcowym. A, to ja teraz mogę sobie... A, mogę sobie różne odcienie robić, tak? Dobra, to jeden jasny, jeden ciemny. Dobra, teraz mam wzór. No to ten mi się podoba. Kształtu nie mogę zmienić, śladów też nie mogę zmienić. Dobra. Wytwórz, a wyposaż albo i... Aha, i normalnie mogę wyposażyć tutaj, dobra, czyli... Dobra, okej. I teraz co? Skocz, a następnie użyj szybowca za pomocą spacji. Za pomocą W S zanurkuj lub nabierz wysokość. Wskazówka. Sterowanie można o, o, odwrócić w opcjach menu. No to dobrze, to elegancko. No ale myślę, że to byśmy sobie polecieli w następnym odcinku. Więc zapraszam. Proszę wyczekiwać. Narka.